Siemaneczko, z tej strony azlaewent i dziś w tym odcinku wam pokażę, jak dokładnie, gdy co no to ma krzywy ekran w Roblox Studio, nie reagujcie, bo sobie zmienię. O, dobra. I w tym odcinku wam pokażę <clears throat> jak zrobić po prostu ekran startowy i razem z tym po prostu dodać tak, żeby było na każdych ekranach. Bo jak oczywiście, jak skonfigurujecie do tylko swojego monitora, no to po prostu tylko dla tych, którzy mają tą samą rozdzielczość monitora, nie będą mieli zbugowane. Także <clears throat> najpierw startujemy sobie z pierwszym. Wchodzimy w Startuj UI, wyszukujemy Screen UI, a w nim i potem w nim wyszukujemy <clears throat> tutaj musimy jednak wyszukać, bo nie pamiętam, jak to było, Reset on spawn, to musimy wyłączyć. Potem klikamy frame i zaznaczamy go. Czekajcie, tutaj jak widzicie często są faile, no sorry, ale dobra. I dajemy to na cały ekran. No i tak to nic się nie stanie, no bo zobaczycie, co będzie zaraz. I background dajemy tutaj na 1, że upewniamy się, że jest wszędzie. I enter. I tam dajemy text button. Ja tutaj sobie dałem. Ja tutaj dam sobie swój, bo to robię jeszcze raz właśnie pod ten film. Chodzimy. Kurde. Sobie tutaj konfigurujemy pod swój oczywiście ekran. I teraz, jak tutaj macie tekst, to text scale i potem wyszukamy tekst i ja sobie napiszę swój, czyli play combat battles. Dobra. I jeszcze sobie tak możemy dokonfigurować. I teraz wyszukuj, i teraz dodajemy. Bo tyle daleko. No mocno poleciało trochę. Także po prostu musicie dodać do tego skrypta. Tylko nie wiem, jak to teraz, słuchajcie, zrobić. O, tutaj jest skrypt. Nie. <laughs> No sorry, ale no widzicie. Musimy Local scripta. Tutaj to wszystko usuwamy. Ja wam dam cięcie, kiedy będę pisał z tego skrypta, a wszystko macie w opisie. Także ja wam, słuchajcie, daję cięcie i wam wszystko pokażę, kiedy już będę miał to napisane. Dobra, już to wszystko napisałem, tylko mi teraz wejdzie jednak w grę. Muszę zastopować szybko. Jeszcze muzyka się włączyła, dobra. Wyłączyłem. Jeszcze, no, brak odpowiedzi będzie przez chwilę. I jak tutaj widzicie, no to wszystko musimy razem z endami, żeby dobrze to działało. Jeszcze sobie na przykład w lightingu tutaj dodamy sobie blura. I jak widzicie, tak to wygląda. Teraz zobaczymy, czy jeszcze upewnimy się, czy no, na serio działa. I żeby nie było, że tam jeszcze skamuję, gdy co, no to tą muzykę wam ściszę, ale jak widzicie, wszystko dobrze działa. Będą oczywiście lagi, ale to nic złego. Ale mamy. Mamy to wszystko. O, mogła mnie trochę gorzej jeszcze słychać podczas tej muzyki. No i mamy to gotowe. Ale teraz sobie na przykład wyszukujemy iPhone'a na przykład 5, iPhone'a XR, Samsunga. No i jak widzicie, w ogóle tego nie widać i będziemy mieli samego blura. I jak widzicie, jeszcze sobie zobaczymy na przykład na Xbox One. Na Xbox One no to wszystko będzie ok. Oczywiście. I no dobra. I teraz, żeby to zrobić, to sobie pozamykamy wszystko ładnie. Jeszcze tu. I słuchajcie, no i żeby to zrobić, wchodzimy w Toolboxa, plugins i tam no tutaj sobie musicie wyszukać. I wyszukujemy Autoscale'a. To jest bardzo łatwe. Wybieram oczywiście tego, no bo on też jest darmowy. Klikamy install i potem tutaj sobie zaraz wszystko pozaznaczamy. Klikamy sobie plugins. I właśnie teraz musimy to wszystko zaznaczyć. Plugins. Tutaj scale, scale. I tutaj jeszcze scale, scale. Jeszcze tutaj się upewnimy.
I teraz zobaczymy, czy działa. No jak widzicie, wszystko jest ok, która będzie rozpikselowane, ale to nic. Ale jak widzicie, no to działa. Oczywiście możecie to sobie jeszcze skonfigurować sobie je tam jeszcze inaczej, ale wszędzie działa. Także słuchajcie, dzięki za oglądanie. I jak wszystko to pomogło, no to dajcie łapkę i suba. No bo chyba no, jak chcecie po prostu więcej takich tutoriali, oto <clears throat> wtedy wy dacie mi znak, no i myślę, że dużo wam to pomogło, no bo kliknęliście ten głównie film, żeby zobaczyć. Także jeszcze raz dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć.